Wiersze na Wigilię. Leopold Staff, Gwiazda. Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i staroświecka. Świeciła wigilijnie, każdy ją zna od dziecka. Zwisały z niej z wysoka długie, błyszczące promienie, a każdy promień to było jedno świąteczne życzenie. I przyszli, nie magowie, już trochę podstarzali, lecz wiejscy kolędnicy, zwyczajni chłopcy mali. Chwycili w garść promienie, trzymając z całej siły. I teraz w tymże cała, by się życzenia spełniły. Ogród przedziwny. W przedziwnym mieszkam ogrodzie, gdzie żyją kwiaty i dzieci, i gdzie po słońca zachodzie uśmiech nam z oczu świeci. Wodotrysk bije tu dziwny, co śpiewa jak śmiech i łkanie. Krzew nad nim rośnie oliwny, cichy jak pojednanie. Różom to cały rok wiernie kwitną i słodycz ślą woni, obwiązujemy lnem ciernie, by nie raniły nam dłoni. Żywim rój ptaków, co budzi ze snu nas rannym powiewem, ucząc nas iść między ludzi z dobrą nowiną i śpiewem. I mamy ule bartnicze, co każą pszczół nam iść ślady i zbierać jeno słodycze z kwiatów, co kryją i jady. I pielęgnuję murawę, plewiąc ich chwasty i osty, by każdy patrząc na trawę, duszą jak trawa był prosty. Dziękuję. dwudziestego czwartego grudzień dwa tysiące czternastego. Bogatynia. Ryszard Tosnowiec.